Jesteśmy w centrum Warszawy i pytamy Polaków, co wiedzą na temat zdrowego żywienia w ciąży i czy może znajdzie się choć jedna osoba, która wie, co to jest cholina? Geny czy środowisko mają bardziej wpływ na nasze życie?
I geny, i środowisko, moim zdaniem.
No myślę, że jest to mieszanka, tak?
No wydaje mi się, że geny mają większy procent, tak? Jakieś sześćdziesiąt siedemdziesiąt procent geny mają.
Geny mają wpływ, ale myślę, że duże, duże jednak znaczenie ma wychowanie i całe no, środowisko, w jakim dziecko się wychowuje.
Geny to bardzo dużo, ale nie wszystko, bo yy, no, rzeczywiście genów się nie da zmienić. Natomiast zmienić można to, jak, z jaką mocą te geny się w nas ujawniają. W związku z tym musimy, musimy wybierać, oczywiście no, środowiska się tak łatwo nie zmienia, ale można mieć wpływ na te elementy, które, które sobie sami wybieramy, czyli na przykład odpowiednie składniki diety, czy też odpowiednie suplementacje różnymi składnikami, których w diecie może być zbyt mało.
Czy wy wiecie, co to znaczy <laughs> dziedziczyć coś po kimś? Coś po kimś odziedziczyć. Czy ktoś ma jakiś pomysł, co to może znaczyć?
Że ma się coś od kogo, który umarł. Jak rodzice pójdą do nieba, to, to możemy zatrzymać rzeczy po nich. Może być też tak, że rodzice umieją śpiewać i tańczyć, a potem dzieci mają tak samo.
Bardzo dobrze, czyli że na przykład dziedziczą jakiś talent. Czyli że wcale nie muszą pójść do nieba, żeby dać dzieciom coś od siebie, prawda?
Każdy z nas posiada genom, który jest bardzo do siebie podobny. Ale nawet jeżeli są dwa identyczne genomy, dwa dokładnie co do każdego, każdego genu, bliźnięta jednojajowe, to one też mogą się między sobą trochę różnić. Będzie to na przykład wynikało ze zmian w okresie dojrzewania. Wynika to z faktu, że z tych całej puli genów, które mamy w sobie, E, Pewnej aktywacji ulegają te, które akurat są dopuszczone do tego, żeby na nich się kodowało białko. I tylko fragment genów w komórce wątrobowej produkuje białka typowe dla komórki wątrobowej. Zupełnie inne fragmenty genów w komórce mięśniowej będą produkowały miozynę i aktynę, aktynę, której się będzie tworzył, tworzyła nasza mięśniówka i tak dalej, i tak dalej. Każda komórka gdyby wykorzystuje pewne inne fragmenty, może wykorzystywać te fragmenty w różnym stopniu. Będzie to zależało głównie od metylacji D N A, bo takie metylowane D N A ono się wiąże z histonami i robi się akurat takim D N A nieczynnym.